Dzień dobry, zaczynamy dzień siódmy lub ósmy w Bytomiu Odrzańskim. Tak jak wczoraj zapowiadaliśmy, zabierzemy Was na rynek tego miasteczka. Szkoda, że tak mało tutaj drzew i sama kostka granitowa. Ale to nic. Mamy przepiękne kamieniczki. Trzy kościoły z tego co widzę. Dwa pomniki, jeden z fontanną. Miły gościu, zdaj się na czarnego kocura, który przez cztery wieki nie skąpił nikomu opieki, a teraz pomoże i tobie, gdy podchodzony, gdy podochocony nie będziesz wiedział, w które zmierzać strony. <laughs> Dobre. A tutaj mamy kocura. I tego rozochoconego.